No.
Najpierw podnieś łapkę w górę i subskrypcję. <laughs> O to ci chodzi.
Dzień dobry, co będzie się...
Zepsuje się.
Zepsuje się. Dzień dobry.
Siema, witamy.
Jest El Carlitos.
Jest.
Jest no zobaczcie, jakie ma zajebiste okulary.
Pożegnanie, pożegnanie pana Piotra.
Pożegnanie pana Piotra. Żegnamy się za 2 dni, pan Piotruś wyjeżdża. Łódeczka na wodzie. No i dzisiaj chyba zdrowa ekipa, co?
Jezu, zaraz dojadą.
Zaraz dojadą. Jestem ja, jestem Karol, jest
Dużo ludzi.
dużo ludzi, dużo ludzi, jest dużo ludzi, a nawet kogut przyjedzie.
Ale to później.
Ale to później, po południu nawet kogut przyjedzie, także słuchajcie, miałem płynąć sam, ale mi wczoraj silnik nie odpalił, bo zabrakło mi jednej ręki. <laughs> Bo tam wiecie, trzeba odprężyć, zakręcić, a tam trzeba jeszcze dodać gazu i no generalnie tak miało być. Ja z Karolem będę czuł się na pewno bezpiecznie, także kochani, zapraszam was na rejs. Płyniemy pełną ekipą, pełny skład, pełne obciążenie.
Mamy gołąbki, mamy bola bola, mamy, mamy ryż
No i nawet Coca-Colę.
i Coca-Cola.
<laughs> No, także płyniemy, zapraszam was na rejs. Karol przyjechał, to jest gość, mówię do niego, przyjedź na 9:00. Było 7:00. Można? Można.
3,5 godziny.
3,5 godziny, a to jest wynik.
To jest wynik.
To jest wynik, tutaj na to zadupie to naprawdę. Także Karol już przyjechał do mnie o 7:00, posiedzieliśmy, pogadaliśmy. No i co? No gościmy się. Niedziela, nie, czy dzisiaj sobota czy niedziela?
Sobota.
No, także sobota, jak sobota, no to oczywiście filipińskie zabawy na plaży. Tak to jest Lamanok.
Jedziemy na wyspę Lamanok. O.
Jedziemy, płyniemy na Lamanok. Chyba że nie dopłyniemy.
To jak nie, to Mindanao.
Jak nie, to Mindanao, Camiguin albo tutaj Leyte.
O Camiguina, gdzieś tam.
Tam jest, z tamtej strony. Także jeszcze możemy tam jeszcze dopłynąć, no ale zobaczymy. Mamy jedzenie, mamy wodę, mamy paliwo nawet, zapasowe paliwo nawet mamy, także nie może się nic zdarzyć złego.
Paliwo.
Karol ma doświadczenie na morzu, na oceanie, także damy sobie radę. Także całą ekipę zapraszamy. Ahoj przygodo, jedziemy.
Panie i panowie, muszę nagrać normalnie Petera.
Tak to działa, tak to działa.
A ty mi dalej nagrywasz, gnoju.
Ale kurwa brzydka! Kurwa brzydka, nie?
One poszły na
Dzień dobry, kochani. Zaczynajmy tę naszą podróż powrotną do Polski. Właśnie wsiadłem w autobus i zasuwamy. Pogoda dzisiaj była przegięcie pały. Pogoda była taka burza tropikalna, taka potężna burza tropikalna. Jeszcze czegoś takiego nie przeżyłem tutaj na Filipinach. Po prostu takiego deszczu jeszcze nie widziałem. No pięknie, pięknie. Także o, wsiadałem kolejni ci dzieciaki. Jedziemy, jedziemy. Droga do Tagbilaran jakieś 3 godziny. O, lepiej, około 4 godzin. Jest godzina 8:05. Jak będę na 12, będę zadowolony. Na prom. Bałem się, że widziałem tą burzę taką. Ten sztorm taki był. A, ten biały dach, mieliście rację, zerwało mi, nie? Na łódce. No dobra, no zerwało to zerwało. Boję się, że promy nie będą pływać, że będzie, wiecie, zbyt duża fala albo coś. No nie wiem, jeszcze niczego takiego nie przeżyłem. Także ahoj przygodo, ruszamy do mamy. Dzień dobry. <clears throat> Jeszcze chciałem wam pokazać, jak mniej więcej pokój tutaj wygląda. Jaki sobie wynająłem. Witam, jestem w Cebu, dotarłem, wszystko jest w porządku, wszystko jest elegancko. Także jak była moja przygoda, tak jak widzieliście, pojechałem autobusem, pojechałem autobusem do Tagbilaran, potem z Tagbilaran, tam z przystanku autobusowego na prom wziąłem sobie tam mototaksi, zapłaciłem 64 peso. Na promie dosłownie wszedłem, kupiłem bilety, 20 minut i miałem już odprawę, płynąłem już do Cebu. O godzinie 14, godzinie 14 chyba 5, byłem już w porcie Cebu. Port Cebu, również mototaksi do hoteliku. Hotelik, już Wam zaraz pokazuję, również zapłaciłem chyba 70 peso. Także słuchajcie, zapraszam na aplikację Moovit i tam można sobie tanio dojechać wszędzie i bez problemu. I tam nie ma dyskusji o cenie, bo jest wszystko wyświetlone. A jak wygląda mój pokój? Już Wam pokazuję. Już Was obracam. Słuchajcie. Pokój wygląda mianowicie tak. No to już są moje graty, jak widzicie. No to tam moje graty, graty. Ale jest lodóweczka, są klapeczki. Jest ten, jest nawet safe. Jakiś ten drobny, nawet jakiś drobny poczęstunek. Kawka, ten, woda. Ładne, duże king's bed, duże łóżko. Ładnie wykończone wszystko.
Duży telewizor, widzicie, z internetem, ze wszystkim. Właśnie montuję dla was film. Wszystko się ładuje. Już niestety buciki, już klapeczek nie ma. Klapeczki już zostały w śmietniczku. No, także klimatyzacja taka, dobrze działa. A tutaj, o, widzę Santo Niño. Tak, no. Czy albo nie, to jakieś wybory Miss. No. Nie, Santo Niño. No, jakieś takie duże zdjęcia, sentencje z Biblii. W ogóle to jest chyba poprowadzone są przez baptystów jest ten hotel, ale naprawdę ładnie zrobiony, bo są również takie sale konferencyjne i tam widziałem, jak gdzieś właśnie było sympozjum baptystów. No nie wiem, może wymyślam. A jaki mam widok z okna? Taki mam widok z okna. A jakie czyste te okna. Brawo. No. Generalnie na warunki, zobaczcie, jakie tam wieżowce, na warunki filipińskie ten hotel jest czterogwiazdkowy, ale mi tutaj nic nie potrzeba. Ładne lustro, proszę bardzo. Dzień dobry, dzień dobry. Jak wam się podobała zabawa? Jak zwykle durnia z siebie zrobiłem i tańce były. Kibelek jeszcze wam pokażę. Kibelek. No. Kabina prysznicowa, kibelek. Czysto, normalnie, schludnie. Podmyjka, papier toaletowy. I można, o, kosmetyczka moja. Także można spokojnie sobie tu zostać. Jaki jest koszt tego hotelu? Już wam zdradzam. Koszt tego hotelu to 1500 peso, czyli 63 plus 30, no 100 tam parę złotych, 101, 105 zł z śniadaniem. Śniadanie takie zwykłe filipińskie, wiecie, jakieś tam kiełbaski, te psie, te kutasiki, kiełbaski, ryż, jajko sadzone, sok, kawa i to wszystko. Jakie jeszcze plany? A planem mianowicie mam takie. Będę chodził, bo mi się lepiej mówi. Plany są takie, że jutro na spokojnie mam wylot o godzinie 13:05. 2 godziny wcześniej wypadałoby tam być, czyli o jakiejś godzinie 11, no w pół do 12, o 11. Także, a ja tutaj na Lapu Lapu, bo jestem teraz w centrum Cebu, na Lapu Lapu mam dosłownie jakieś autobusem z 50 minut jazdy, a taksówką, no to może tak z 20, 25. Także ja sobie stąd wyjadę o 10, tak żeby sobie jeszcze jakieś kanapki kupić, jeszcze na spokojnie się spakować i wiecie, odświeżyć się, no bo droga będzie długa, czyli potem do Singapuru, w Singapurze znowu przerwa, chyba 6 albo 8 godzin. Tam sobie zrobię te zakupy, które mam sobie porobić, bo widzę, że ta Osmo Pocket też już mi szwankuje.
Jednak ta sól tam działa, to wszystko to jest... Trzeba mieć ten taki osuszacz taki specjalny, bo to wszystko szlag trafi. <clears throat> Ten wyciąga, co wilgoć wyciąga. No to i potem już o pierwszej w nocy mam ten do Aten, w Atenach znowu mam, chyba czekam chwilę i lecę do Wrocławia, a z Wrocławia to już zobaczymy, co to będzie, jak to będzie. Bardzo was przepraszam, że 4 dni nie było filmu, ale zarobiony byłem. Co mam powiedzieć? No zarobiony byłem. No łódka była wystawiona, w tym sztorm ta łódka była w ogóle na wodzie, nie? Cyrk na kółkach. Tam latałem jeszcze w nocy, poprawiałem te podkowy, Boże, kotwice. Nikt nie miał czasu w niedzielę mi pomóc, wnieść tę łódki, ta łódka została. No porwał się trochę porwał się trochę ten, porwał. Sam ten się nie porwał, nie wyłączył się. Sam ten trapal, czyli ten materiał się nie porwał, ale taka była siła, że słuchajcie, te bambusy, takie tyczki, co założyłem, to jednego bambusa złamało i tak zawinęło, nie? No ale dobra, no stało się, to się stało. Na szczęście łódka, dzisiaj rano jeszcze była akcja, łódka już jest w tym samym miejscu, co była. Jest wyciągnięty ichi, czyli wał razem ze śrubą, jest wyciągnięty silnik, zabezpieczony w takim worku po ryżu, on jest taki fajny foliowy w środku, wszystko jest zabezpieczone, zamknięte, spokojne, ja już mogę spokojnie sobie jechać, już niczego się nie boję. To co, kochani, jutro zaczynamy dzień, ja dzisiaj po Bożemu idę spać, godzina jest 16:44, zmontuję jeszcze ten film raz, dwa i ja dzisiaj grzeczniutko jak aniołek idę spać. O 19 nawet się już położę, fajnie sobie coś pooglądam, może jakiegoś Netflixa włączę i sobie odpocznę. Napiszcie mi koniecznie, jak tam u was, co tam, jak tam rok szkolny, dzieciaki już poszły, smutne do szkoły. No, zapaliły papierosy, wyciągnęły flaszki. O, no, pamiętacie te hiciory. Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. No i to jest to. No, piszcie, jak tam dzieciaki do szkoły poszły, jak tam jesień idzie, czy już jest zimno, czy nie jest zimno. No, ja bardzo mało rzeczy mam, naprawdę bardzo mało rzeczy mam. Dobrze, że wziąłem długie spodnie i bluzę, bo kurde, no nie wiem, no wiecie, z tych warunków tutaj, tam, no to, no będzie mi po prostu zimno, nie? Tak jest. Pozdrawiam was serdecznie, dzięki wielkie za to, że jesteście. Napiszcie mi koniecznie, co tam u was słychać, jak tam, co tam. Przypominam, że w Polsce lecimy, robimy grzybobranie, tak? Robimy grzybobranie, robimy przetwory, idziemy do Johnny'ego, idziemy do Ignasia, idziemy do mamy i będziemy im tam różne rzeczy, cuda, wianki naprawiać, robić. Parę tygodni się zabawimy w Polsce, może kamperem sobie jeszcze gdzieś wyjedziemy, jak macie ochotę. Bardzo napiszcie, czy tam macie ochotę na jakąś taką krótką przygodę kamperem, nawet gdzieś tam podjechać, a może chcecie się spotkać w Niesulicach, jak ktoś ma ochotę dojechać, no tylko to każdemu będzie daleko. No nie wiem, coś się jeszcze wymyśli.